Cześć, dzisiaj zabieramy Was do kolejnego miejsca w Chorwacji, Dubrownika. Oprócz samego miasta zobaczycie, jak wygląda widok z pobliskiego wzgórza, a także wyspa Lokrum. No i zabierzemy Was na kajaki. Podamy kilka praktycznych informacji i pokażemy, czego można się spodziewać po tych miejscach. Dubrownik jest absolutnie przepiękny, a na zwiedzanie miasta i okolic wraz z wyspą potrzeba co najmniej trzech dni. Jeden dzień na spacery i plażowanie na Lokrum i dwa na Dubrownik i kajaki. Jest to miasto z bardzo długą historią, sięgającą siódmego wieku i Bizancjum, kiedy to nazywało się Ragusa. Później rządziła tu Wenecja. Następnie miasto było niezależnym bytem i miało nie mniej ciekawe losy. Polecamy przeczytać o historii Dubrownika przed podróżą. Jest bardzo ciekawa. Na starówce, otoczonej niesamowitymi średniowiecznymi murami, znajdziemy między innymi klasztor, kościoły i masę pięknych budynków. Jeśli chodzi o restauracje, to przynajmniej z naszego doświadczenia te fajniejsze i bardziej lokalne znajdziecie na północ od głównej ulicy. Polecamy zajrzeć do monasteru franciszkańskiego przy samym wejściu do Starego Miasta przez główną bramę. Pochodzi z czternastego wieku, zachowały się tu piękne kolumnady, freski i pozostałości dawnej apteki, która kiedyś funkcjonowała w tym miejscu. Punktem obowiązkowym jest także wzgórze o bardzo trudnej do wymówienia nazwie. Polecamy na nie wjechać kolejką linową i spróbować zejść, najlepiej tuż po obejrzeniu zachodu słońca. Zejście jest dosyć strome i kamieniste, zajmuje dwadzieścia do trzydziestu minut. Ze wzgórza mamy niesamowity widok na cały Dubrownik i wyspę Lokrum. Zdecydowanie warto odwiedzić to miejsce. Żeby zwiedzić mury, najlepiej jest kupić Dubrownik Card, która już sama w sobie jest tańsza niż oddzielny bilet na mury. Z nią możemy też wejść do pobliskiego fortu Lovrijenac. Uważajmy na słońce, jeśli będziemy tam w godzinach południowych, bo na murach jesteśmy przez większość czasu pozbawieni cienia, a dalmatyńskie słońce bywa naprawdę intensywne. Zwiedzanie murów zajmuje ponad godzinę.
Żeby móc w pełni cieszyć się zabytkowymi murami, najlepiej jest też zobaczyć je od strony morza. Dlatego wypożyczyliśmy kajaki, żeby zobaczyć miasto z wody, dotrzeć do ukrytej plaży, a także opłynąć wyspę Lokrum, co jest do zrobienia nawet jeśli nie jesteście profesjonalnymi kajakarzami. Jeśli tylko morze jest spokojne, według nas najlepiej nie płynąć w grupie z przewodnikiem, tylko wynająć prywatny kajak na minimum trzy godziny i płynąć gdzie będziemy chcieli. Taka niezależność kosztuje około trzysta pięćdziesiąt kun za cztery godziny wypożyczenia. My dotarliśmy do jaskini Betina i Golub. Na pierwszej z nich jest całkiem fajna mała plaża z ogromną ilością rybek.
Jeśli chodzi o wyspę Lokrum, to najlepiej udać się tam poza weekendem, żeby uniknąć tłumów, ponieważ jest to jedno z ulubionych miejsc mieszkańców Dubrownika, którzy mogą płynąć promem za darmo. Jednak wyspa ma kilka plaż, więc da się znaleźć spokojny zakątek. Znowu warto mieć Dubrownik Card, bo dostajemy wtedy zniżkę na prom. Wyspa jest po prostu śliczna. Można zrobić trasę pieszą dookoła niej, odwiedzając lazaret, czyli dawne miejsce kwarantanny, mały forcik i stary klasztor. Większość osób jednak prosto z portu biegnie na plażę. Polecamy zajrzeć chociaż do klasztoru, gdzie na pewno spotkamy pawie, które licznie zamieszkują wyspę. Na wyspie dużą popularnością cieszy się też słone jeziorko z małą jaskinią, odcięte od pełnego morza lądem. Woda w nim jest przez to słona, dlatego zyskało nazwę Morze Martwe. Na Lokrum jest czysto, są toalety, otwarte morze z falami, jak i bezpieczniejsze miejsca. Nic tylko zabrać wystarczająco jedzenia i odpoczywać cały dzień. Na dodatek na południowo-zachodniej stronie wyspy zrobiliśmy świetny snorkeling i mimo sporych fal można było zobaczyć piękne skały i wiele gatunków kolorowych rybek. Polecamy. Jak to w Chorwacji, plaże są raczej kamieniste, dlatego zalecamy mieć buty do pływania. Najważniejsze to pamiętać, że Lokrum jest rezerwatem przyrody, więc na wyspie nie wolno zostać na noc.
To już wszystko. Dzięki za oglądanie. Czekamy na komentarze, jeśli filmik Wam się podobał, zachęcamy do subskrypcji. Cześć!